Cześć, ja jestem Kuba, a to jest kolejny film z serii, w której tworzymy grę w statki w Pythonie. Ostatnio sobie zaimplementowaliśmy wykrywanie statków i to wykrywanie statków działa już fajnie po jednej stronie. Na razie nie rysuje nam się wykrywanie statków po drugiej stronie. Dzisiaj sobie zajmiemy się tym, żeby wykrywać statek zatopiony, czyli tak zwany trafiony, zatopiony. Zaczynamy. Zaczniemy od tego, że do naszej funkcji, do naszego obiektu GameButton dodamy sobie jedną metodę set was hit value equals true i ta metoda nam się dzisiaj trochę przyda. Będzie robiła bardzo prostą rzecz. Ustawiała wartość was hit na taką wartość, jaką tutaj przekażemy. Przy okazji możemy sobie tutaj trochę to uprościć, jeżeli chodzi o kod. W ten sposób, że update color będziemy wołać tylko tutaj. No i super. Dobra, przechodzimy do naszego Battleship PY i teraz w naszym Battleship PY dodamy sobie dwie nowe funkcje. Jedna funkcja to będzie funkcja, która będzie nam mówić, czy statek jest zatopiony, is sunken. Będzie przyjmowała x, y i na razie tajemniczą zmienną o nazwie visited. A druga funkcja to będzie funkcja, którą nazwiemy sunk, czyli funkcja, którą wywołamy w przypadku, kiedy cały statek zatonął. Na razie zajmijmy się funkcją isSunken. No i teraz ta funkcja, zbudujemy ją w taki rekurencyjny sposób, że będzie wywoływała sama siebie, ponieważ chcemy, żeby... Ok, tutaj damy na razie pass. Chcemy odwiedzać kolejne elementy, tak, że jeżeli na przykład ja sobie ustrzeliłem ten element, to chcę sprawdzić wszystkie elementy dookoła, czy któryś z nich jest już zatopiony. Jeżeli któryś z nich jest już zatopiony, na przykład ten jest zatopiony, to chcę sobie teraz sprawdzić wszystkie elementy dookoła niego i iść do kolejnego zatopionego elementu. Nie chcę powtarzać odwiedzin któregoś zatopionego elementu, chcę sobie po prostu po nich przechodzić. Po to jest mi potrzebna ta dodatkowa struktura tutaj visited. No i jak to bywa z funkcjami rekurencyjnymi, na samym początku potrzebujemy jakiś warunek stopu. Tej rekurencji nie trzeba się bać, zaaplikowana w taki rozsądny sposób jest ok. Tutaj akurat mamy tylko 100 pól, więc 100 razy jak wywołamy funkcję rekurencyjnie, nic złego nie powinno się stać. W takim ogólnym przypadku ona i tak będzie wywołana mniej razy, ponieważ no, nikt nie tworzy statków o rozmiarze 100, bo po prostu gra byłaby bez sensu. No więc na początek sprawdzamy, czy nasz statek jest statkiem w ogóle. Jeżeli statkiem nie jest, no to po prostu return false, bo nie da się zatopić statku, który nie jest statkiem. Następnie, jeżeli nasza para xy is not in visited, czyli jeszcze nie została odwiedzona, to sobie ją zaraz odwiedzimy pod warunkiem, że została trafiona. Visited od xy równa się to. Tutaj korzystam sobie z właściwości dziennika. To powinno być bez is, że dziennik przechowuje nam tylko unikalne elementy. No i podobnie tak jak tutaj jest isShip, to zbudujmy sobie metodę wasHit. Praktycznie identycznie. Przy czym jedna rzecz, którą chcę sobie zmienić, żeby zaraz się nie bawić z konwersją typów, to chcę sobie z tego zrobić jednak integery. Tutaj chcę dostawać jednak integery, a tutaj będę chciał dostawać stringi w taki sposób. Niestety programowanie czasem wygląda tak, że czasem się pisze algorytm, a czasem dopisuje się konwersję typów. Teraz akurat tą konwersję typów trzeba chwilowo dopisać w kilku miejscach, tak żeby nam się dalej razem pracowało. Mógłbym tutaj może stworzyć zmienne innego typu, ale po prostu mi się nie chce. Dobra. Wracamy do naszej funkcji, która sprawdza, czy statek jest zatopiony. No i teraz tak, jeżeli nie był trafiony, to od razu tutaj damy sobie return false. No bo statek nie był trafiony, no to nie jest zatopiony, tak? Który z tych sąsiadów nie był trafiony. Jest statkiem, nie był trafiony, statek nie jest zatopiony. I na koniec return true, bo to znaczy, że odwiedziliśmy wszystkich sąsiadów. Wszystkie były trafione, no i statek jest zatopiony. No i teraz co tutaj? Tutaj sobie dodamy pętlę. Pętlę takiej postaci, że będziemy odwiedzać wszystkich tutaj sąsiadów. To się nazywa jakieś tam sąsiedztwo mura chyba. Jeżeli ktoś się w automaty komórkowe bawi, to pewnie zna lepiej nazewnictwo. Więc odwiedzamy wszystkich sąsiadów nie tylko tak po plusiku, czyli nie tylko góra, dół, lewo, prawo, tylko też tutaj po rogach, czyli tak chcemy sprawdzić taką kostkę naokoło. Do tego są nam potrzebne dwie pętle.
I in range. No i mamy zakres od y minus 1 do y plus 2. Czemu plus 2? No bo ten element zawiera się w tym range'u, to jest element kończący, czyli ostatnim elementem w tej pętli będzie y plus 1. Dodamy sobie warunki brzegowe. Jeżeli y jest 0 lub y jest 11, to chcę kontynuować. No i drugą pętlę w podobny sposób w tej pętli. Z tym, że tutaj będzie j, a tu będzie x, czyli się iterujemy po rzędach. I teraz tutaj, jeżeli j jest równe 0 lub j jest równe 11 lub i jest równe y i j jest równe x, to chcę kontynuować. Nie chcę sprawdzać jeszcze raz tego samego elementu, żeby nie dostać takiej sytuacji, że w tym ifie wyskoczę po prostu tutaj do true. Ok, jak mam to sprawdzone, to teraz jeżeli ten element, który sobie teraz badamy, jest statkiem, ji, tak, i nie jest zatopiony, to jest właśnie ten element rekurencyjny, wywołujemy funkcję samą siebie w funkcji, to zwracamy false. Tak, czyli odwiedzamy sobie kolejne elementy, no i któryś z nich jest statkiem, ale nie jest zatopiony, czyli albo on, albo jego otoczenie nie jest zatopione. Zwracamy false, no i tyle. Dobra, to ten kawałek mamy zaimplementowany. Teraz spróbujmy sobie doimplementować jeszcze kawałek, który zatapia nam statek. Ten kawałek, który nam statek zatapia, będzie mocno podobny do tego, co mamy tutaj, więc ja sobie ten kawałek skopiuję. No i teraz tak, jeżeli jeszcze nie odwiedziliśmy jakiegoś węzła, to go odwiedzamy. Ten kawałek wypada, nieważne czy był trafiony, czy był nietrafiony, po prostu odwiedzamy dany węzeł. Następnie mamy pętlę, czyli sprawdzamy całe to sąsiedztwo, przy czym ten warunek już nas nie dotyczy, bo możemy sobie odwiedzić drugi raz ten sam element. Nie ma tutaj problemu, po prostu tego ifa ominiemy. No i jeżeli już tak odwiedzamy wszystkich, no to jeżeli już kogoś odwiedzamy, to na pewno ten jegomość, skopiujmy sobie kawałek kodu stąd, żeby znowu nie pisać niepotrzebnie, ten jegomość jest trafiony. Set was hit. I chcemy to zrobić na obu planszach. Na planszy gracza i na planszy przeciwnika. Następnie Następnie, jeżeli ten oponent jest statkiem, tutaj używam takiego wywołania, a nie funkcji, bo funkcja nam sprawdza to tylko dla playera, a na razie to jest jedyne miejsce, więc nie ma sensu, żeby pisać dodatkową funkcję. To zatapiamy jego otoczenie. J i visited. Ok, zobaczmy, czy to nam działa. Jeszcze zanim to uruchomimy, to potrzebujemy tak zmodyfikować tego ifa. Czyli jeżeli statkiem jest i is sunken i tu dajemy x, y i pusty dziennik, to jeżeli jest zatopiony, to self sunk x, y i pusty dziennik. A jeżeli jest po prostu statkiem, ale zatopiony nie jest, no to mamy hit. A jak nie, to mamy miss. Tutaj jeszcze nam brakuje jednej rzeczy, mianowicie ustawiania tego kawałka set was hit dla gracza wcześniej, bo ten set was hit będziemy cały czas sprawdzać tutaj, a on nigdzie nie jest wcześniej ustawiany, czyli ta plansza po lewej stronie nam się nigdy nie aktualizowała, jak klikaliśmy coś po prawej stronie. No i tutaj dodamy sobie po prostu on message set was hit dla jakiegoś tutaj pola. Ok, sprawdzamy. Zróbmy sobie taki statek na wskroś, tu może jakąś kostkę, jeszcze jakieś trzy elementy. No i tak, mamy crasha. Crasha mamy, bo nie znaleźliśmy zera. Czemu nam się tu pojawiło 0? Tutaj mamy błąd. To nie powinien być y, tylko powinien być i. Teraz jest OK i ten sam błąd mamy tutaj. Uruchomimy jeszcze raz. Znowu statek na ukos. Niektórzy tak nie grają w statki, wiecie? Niektórzy chcą, żeby zawsze ten statek był na przykład taki prosty, no ale różnie bywa. Ok, strzał, strzał, strzał. I mamy całe otoczenie, tak? Czyli wszystkie elementy, które się stykają nawet rogiem z tym statkiem, są zatopione. No tutaj jakiś strzał, tutaj spuduje. Super. Całe otoczenie mi się pomalowało. Tu znowu mi się pomalowało. I znowu mi się pomalowało całe otoczenie. Świetnie, o to chodziło. Zaimplementowaliśmy dosyć istotny element gry. No i to wszystko na dzisiaj. Wielkie dzięki za oglądanie. Odcinek wyszedł trochę dłuższy niż zwykle, ale mam nadzieję, że dobrze się bawiliście, oglądając ten kawałek, zwłaszcza że na koniec widać rezultaty pracy. Także wielkie dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych filmach.